Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale i dzisiaj my będziemy rozmawiać z Talking Tomem. Ale to nie będzie po prostu odcinek, to będzie specjalny odcinek z Tomem, ponieważ my dzisiaj podrążamy temat Backrooms. Czy Tom trafi w Backrooms dzisiaj, czy nie? To będzie nietypowy, dziwny odcinek, więc oglądamy od początku do końca, żeby nic nie przegapić. No i właśnie, Banda Maxa, kociaksy, zostawiacie lajka i suba przed tym, jak zaczniemy ten fajowy odcinek, żeby jak najwięcej osób zobaczyło to. Dobra, widzowie, ja już biłem w gierkę, słuchajcie. Zaraz my tutaj najpierw go szybko naprawimy, żeby on nam jak najszybciej zaczął rozmawiać, słuchajcie. Boże, co mu jest tutaj? Boże, no zaraz się posika. Szybko, szybko, szybko. Zaraz załatwimy, jakaś gierka będzie, tam jest fajna gierka podobna na Talking Golden Run, Tom. Wiecie, znacie pewnie, co nie? Kto zna, napiszcie w komentarzu. A, tutaj się pojawią top komentarze z poprzedniego odcinku, więc jeżeli chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. Tak, co tu jakaś reklama jak zawsze? Boże, matko jedyna, można bez reklamy? Co miksujemy? Dawajcie to i to, ok. Jakiś super koktajl. No pij to. Pij, pij. Boże, no tak jak ma... Oho. A co on tak w dwa razy wyrósł? Co to za magiczny koktajl? Oj Boże, bierz, proszę cię i ciebie też. Okej, idziemy pod prysznic. Co tak śmierdzi? O, jaki... O. Wiecie, co się dzieje, kiedy ja takie kuleczki do kąpieli używam, co nie? To nam się pojawia potwór, ale mam nadzieję, że tak szybko się nie pojawi. Fuch, dobra, jest okej, gitara. Tak, jeszcze humorek musimy mu zrobić. Humorek to jest ważne, podstawa. Biedny kotek chce humorek. <gasps> Zaraz nas, patrzcie, patrzcie, zaraz wiosna, wiosna. Zaraz on będzie przeziębiony. <clears throat> Nie, nie, nie. Wci? No, teraz on jest przeziębiony. Zaraz będziemy go leczyć, co nie, widzowie? Lecz się tam, lecz się. No właśnie, Boże, Angela, o Boże, jak ona jest creepy. Można to, ten? O, Talking Tom Friends. Dobra, wrócimy do Talking Tom Friends jeszcze, momencik. Strzykaweczkę? To?
Ej, ja nie wiem, jakim cudem jego ogonek się zrobił normalnym po tym, ale no okej, dobra, jak mu to pomogło. Tego nie chcesz? Tu też nie chcesz? A w lep chcesz może, co? Boże, co temu jest, patrzcie. Co jest temu tam? Dobra, jakaś gierka tutaj jest? Okej. O Boże, patrzcie, jaka gierka jest. Spooky coś tam. Oh my gosh. A, okej, zbierać trzeba. O, ja już wiem, gdzie można zrobić hajsy. Aha, dobra. Trochę nam zaszkodzi. Czasami coś tam będzie nam przeszkadzało. Ile jeszcze mam żyć? Dobra, póki spooky nas nie dotknie. Oki, oki, doki, do. Tak, tak, tak. Jeszcze jakaś była fajna gierka, to co wam mówiłem właśnie. Boże, gdzie ona jest? Jest tylko 9. Chodź sprawdzimy to. Co tu się dzieje? O Boże, jakieś karbliuchy. Uciekać przed monstrami. Przed potworami, tak można powiedzieć. Co to było w ogóle? Ktoś tutaj ogarnia? Boże, jaka dziwna gra. Ona się robi coraz trudniejsza. Oj. Oj! O Boże. Okido, kido, kido. Takie dziwne dźwięki, słuchajcie, że szok. Dobra, już nie mogę się doczekać, aż... Dawajcie, wychodzimy z tej gierki, słuchajcie, jakaś dziwna gra. Dawajcie jakąś inną. Ta, wychodzimy, jest. 10 zielonych dolców nam dali. To jeszcze chcę zobaczyć, tylko sekunda. Keep making balloons. Oj. I co? O! Okej, już ogarniam. Taka dziwna gra. A taka fajna. Bzz. Ktoś z was się boi pszczoł, czy nie? Napiszcie w komentarzach. <gasps> Round 2 jest trudny, patrzcie. Bo, oh my god. A ja im zaraz tak zrobię. O, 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 o. Dawajcie, dawajcie, blokujemy. O. On się zablokuje, czy nie? Tam, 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 tam. No super, zajebiście. Dawajcie jeszcze jeden level, dobra. Namówiliście mnie, okej. Przed rozpoczęciem nie wiadomo czego strasznego Backrooms.
No i co pszczółki? Oj. Ale co oni teraz chcą ode mnie? To jest taka duża, słuchaj. Jakimś cudem wygrałem, słuchajcie. Nie wiem jakim cudem, ale dobra. Tak, okej, teraz idziemy rozmawiać. W taki township my nie będziemy grać. Nie, nie, nie. No, no, no. Hejka, Tom.
Hejka, Tom.
Tom, proszę z nami porozmawiaj od razu. Czekajcie, dawajcie umyjemy tego pluszojada. A czemu on się nie myje? Takie co on chciał? Co ty chcesz? Co on chce? Ja nie wiem, co on chce. No dobra. Tom, proszę, porozmawiaj z nami.
Tom, proszę, porozmawiaj z nami.
Maxim Shust 666, kod, Tom. Tom, Shust, kod 666.
Tom, Shust, kod 666.
Tom, jeżeli nie będziesz z nami rozmawiał, to będziesz dostawał w łeb.
Jeżeli nie będziesz z nami rozmawiał, to będziesz dostawał w łeb.
Właśnie tak, masz. Ten robot się pojawił, o Boże. Dawajcie go zabijemy. No właśnie, super. Dobra, Tom, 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 Tom. Hello, Tom. Talking Tom. Tom. Tom, ty mnie słyszysz czy nie? Może on jakiś głuchy jest dzisiaj. Tom, ty mnie słyszysz?
Tom, ty mnie słyszysz?
Tom, proszę porozmawiaj z nami. Pilnie, pilnie, pilnie. Come on. Słuchajcie, ja założę nawet tab. Tom, proszę cię, możesz z nami porozmawiać?
Tom, proszę cię, możesz z nami porozmawiać?
Tom 666 Shust.
Siema, Max, jestem.
Super. Tom, słuchaj, co ty znasz o Backrooms?
Oj, tego się boję.
Boisz się Backrooms?
Bardzo.
No słuchaj, a chcesz zagrać w Backrooms może? Dla nas dzisiaj?
Wiesz co, a może jednak dzisiaj chcę.
Tak. A ty na pewno wiesz, co to jest. Tam jakiś potwór.
Wiem, to jest nieskończona przestrzeń.
No i ty znasz tego potwora, naprawdę? Wiedziałeś w ogóle, co to jest?
No Max, to tylko straszna gierka.
No ja wiem, że to jest taka straszna. Ja wiem, że to jest taka straszna gierka, wszystkie sprawy tam z przestrzenią tam.
Ja zaryzykuję.
No dobra, no jak sam chcesz, dobra, no to dawaj spróbujemy, co nie?
No to dawaj, Max, ale jakby co, licz na twoją pomoc.
Pff, widzowie, nawet nic mu nie trzeba dawać. No to my czekamy, Tom, dobra. Tom, a co my czekamy tutaj, na co my czekamy?
Czekajcie, bo wchodzę w tą grę.
A, dobrze, dobrze, dobrze. Jak on teraz naprawdę gdzieś tam pójdzie, to ja będę w szoku. Słuchajcie, jak my zaraz zobaczymy, że Tom trafi w Backrooms, to będzie... To trendy, słuchajcie, to trendy. Dawajcie, robimy swoje trendy, co nie? To będzie fajowe. Ej, on zniknął. On zniknął i został tylko robot, słuchajcie. Nie ma Toma po prostu, no. Ej, Toma, gdzie ty jesteś? Słuchajcie, widzowie, halo, naprawdę. Tom! Co jest grane? Gdzie on? Słuchajcie, mnie przekierowało gdzieś. A co? Widzowie, gdzie my jesteśmy? Tom, ty jesteś tutaj? Cicho. Nie wierzę w to. Co? To jest Talking Tom, widzowie, to jest Talking Tom? Tom, biegnij! OMG. Boże, co on robi z Tomem? Tom! Boże! Żyje jeszcze Tom. Oh my... Bo, wyłączę to, wyłączę. Fuch. Czy wy to widzieliście w ogóle? To jest jakieś nienormalne, naprawdę, co tu się wydarzyło. Słuchajcie, więc nie wiem, jeżeli chcecie jeszcze taki odcinek z Backrooms, żeby tam trafił Ben czy ktoś z postaci Talking Friends, to piszcie w komentarzach, kogo chcecie kolejnego, a my spróbujemy to zrobić. I ja mam nadzieję w ogóle, że Talking Tom żyje. Zaraz właśnie pójdę jeszcze w gierkę i będę próbował z nim komunikować, może on wróci do tej gierki, wiecie, tam wszystkie te sprawy. Więc no, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, zostawiajcie lajka i suba, żeby nie przegapić takie fajne odcinki jak ten. Sub z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, banda, jutro.